Witaj Kamilo, witam Cię serdecznie.
Witam serdecznie.
Przede wszystkim gratuluję wspaniałego wystąpienia, które miałem okazję posłuchać, przejmującej historii Twojego życia.
Dziękuję.
To jest bardzo ciekawe, co tam mówiłaś i bardzo fajnie jest widzieć Polaków szczególnie rozwijających się, którzy odnoszą sukcesy i inspirują innych Polaków.
Mhm.
I właśnie w tej tematyce chciałem z Tobą dzisiaj porozmawiać, ponieważ otwieramy nowy projekt, który nazywa się Polish Life and Business Academy. Jest to organizacja, której celem jest skupianie polskich społeczności w różnych krajach pod herbem naszej organizacji.
Mhm.
Chcemy to robić na czterech płaszczyznach. Na płaszczyźnie rozwoju osobistego, rozwoju biznesowego, związków, rodziny, partnerstwa, jak i czwarta płaszczyzna, czyli taka rozrywka, towarzystwo, gdzie chcemy wspierać też naszych rodaków na tym, na tym poziomie.
Mhm.
I moje pytanie do Ciebie, gdybyś miała wybrać po takim jednym najważniejszym elemencie z tych czterech płaszczyzn, co by to było?
Mhm. Pierwszy, pierwszy powiedziałaś rozwój, oso- rozwój osobisty.
Rozwój osobisty, tak. To jest to, w czym jesteś bardzo dobra, inspirujesz ludzi, pomagasz im rozwijać się.
Mhm. Tak. Rozwój osobisty, jakąś jedną rzecz, którą bym wybrała z rozwoju osobistego, która jest szczególnie ważna.
Tak, szczególnie ważne dla Ciebie.
Dla mnie rozwój osobisty to jest przede wszystkim poznawanie siebie. W związku z czym tutaj koncentruję się przede wszystkim na tym, aby wydobywać z siebie wszystko to, co najpiękniejsze, czyli poznać jak najlepiej swoje zasoby, swoje możliwości, swoje talenty i bazować na tych, rozwijać ich, tak aby później móc osiągać poziom mistrzowski, który, który będzie mógł być podstawą do tego, o co pytałeś później, czyli do, o, o biznes, tak? Z tego rozwoju osobistego możemy bardzo szybko przejść do, do biznesu.
Mhm.
Czyli jeżeli oszlifujemy taki diament, który mamy w sobie, a każdy z nas go ma i jakiś nosi i bardzo często ludzie na coachingu, kiedy pracujemy już dłużej, okazuje się, że, że, że mają po prostu talenty, które gdzieś tak jakoś nie zwracali na nich uwagi wcześniej. Albo nawet bali się, co by było, gdyby ten talent rozwinęli. A kiedy już, kiedy już go od, od, odkryjesz i zdecydujesz się nad nim pracować, i przy czym zwróćmy uwagę na to, że ten talent to jest, nie wiem, może dwadzieścia procent max, ale osiemdziesiąt procent trzeba dołożyć tej, tej pracy, to wtedy może z tego wyjść wspaniały pomysł biznesowy. Czy to będzie otwarcie swojej własnej firmy, czy to będzie jakaś franczyza, czy, czy to będzie marketing sieciowy, czy to będzie cokolwiek innego, na co się zdecydujesz, ale można to zrobić. Natomiast jeżeli chodzi o biznes, to to, co jest kluczowe dla mnie w biznesie, to bazowanie na takiej szczególnie dużej uważności i pokorze. Ja w swoim biznesie jestem bardzo uważna. To nie znaczy, że jestem ostrożna i powolna, tylko jestem uważna. Patrzę na, patrzę na swoich klientów, patrzę na rynek, patrzę na całe otoczenie biznesowe.
I staram się za każdym razem jak najlepiej dopasować swoją ofertę do, do swoich klientów, tak aby móc dotrzeć do nich jeszcze bardziej i zaspokoić ich potrzeby, ponieważ wiem, że tylko w ten sposób to działa. Jestem bardzo otwarta na, na rozwój. Cały czas praktycznie coś zmieniamy w naszej firmie i powodujemy, że, że możemy po prostu dawać coś jeszcze. W tym, w tym roku, z tego co ja wiem, to przynajmniej chyba jestem pierwszym i jedynym coachem albo trenerem na dzień dzisiejszy, który ma swoją aplikację mobilną, tak? Co było dla mnie logiczne, że ludzie nie będą chcieli szukać po prostu na wszystkich Facebookach, Instagramach, YouTubach i na mojej stronie internetowej, tak, co ja nowego opublikowałam.
O, super. No jest tego dużo.
Wystarczy ściągnąć aplikację Kamila Rowińska i masz po prostu wszystko w jednym. Więc cały czas się otwieramy po prostu na nowe rzeczy. Mamy taką bardzo dużą uważność dla, dla swoich klientów. I moim zdaniem w biznesie kluczowa jest sprzedaż. Jeżeli nie potrafisz sprzedawać, to po prostu niczego nie potrafisz. Możesz mieć super produkt, możesz mieć nawet tanio go sprzedawać, ale jeżeli się nie zainteresujesz sprzedażą, to, to polegniesz. Jeżeli chodzi o związki, o, o rodzinę, tutaj kluczowe bym powiedziała, że jest praca przede wszystkim nad związkiem, znalezienie tej właściwej osoby, ale później też pracowanie po prostu nad tym, żeby ten związek miał szansę przetrwać trudne momenty, które na pewno nastąpią i każda relacja, nawet najszczęśliwsze małżeństwo po prostu będzie przechodziło przez jakieś wzloty i upadki i tylko wtedy, kiedy będą gotowi oboje ponad wszystko walczyć o to małżeństwo, starać się doskonalić w tej dziedzinie, to tylko i wyłącznie wtedy ma to szansę pójść dalej, przetrwać na dłużej. Bardzo często w związku jest tak, że jednej osobie bardzo zależy i to jest ta osoba, która mówi: kochanie, chodź, nie wiem, zrobimy, pójdziemy na terapię, nie wiem, ratujmy się, ale jedna osoba nie wystarczy.
Musi być team.
Tak, musi być team, musimy być, musimy być zespołem. No jeżeli chodzi o rozrywkę, no to chyba ja nie będę nikogo uczyć, jak ma się rozrywać, ale dla mnie, dla mnie najbardziej się sprawdza, mm, ja się relaksuję najbardziej ze swoją rodziną.
Tak, ale co, co u ciebie naj-, najbardziej się sprawdza? Co najbardziej lubisz?
Uwielbiam wyjeżdżać z moim mężem, tylko we dwoje i bardzo o to dbamy w ogóle, żeby wyjeżdżać tylko we dwoje, pomimo tego, że mamy dzieci, dwójkę, to wyjeżdżamy tylko we dwoje bardzo często na, na takie mm, weekendowe wyjazdy, tak, po to, żeby w ogóle zauważyć siebie.
Czy dajecie czas sobie tylko?
Wiesz, jak jesteś w rodzinie i o, są dzieci, jest praca, to mm, zawsze ta druga osoba jest trochę na ostatnim miejscu, bo najpierw musisz wszystko zrobić, co dotyczy domu, czy nie wiem, mężczyzna też bardzo często wykonuje przecież w okolicy domu, czy nawet też w domu coraz częściej, czy w przypadku aut wszystkie po prostu zabiegi niezbędne, potem oboje się koncentrujecie na dzieciach, o tym, co dla nich jest potrzebne i czasami brakuje już czasu na to, żeby po prostu w ogóle siebie zauważyć, dostrzec tą drugą osobę.
A ten czas, kiedy my na przykład wyjeżdżamy z moim mężem, to jest taki czas po prostu tylko i wyłącznie dla nas. Nie ma dzieci, nie ma obowiązków, nie ma domu, jesteśmy tylko my. Możemy poświęcić po prostu uwagę sobie, zapytać, co w naszym sercu, co w naszej duszy, jak się czujemy. I to na pewno bardzo buduje miłość.
Jesteś też świetnym przykładem, który pokazuje, jak można robić biznes ponad granicami, tak? Czy nie tylko będąc w Polsce, ale tak naprawdę mieć fajny biznes działający w Polsce, mieszkać w Brukseli, przyjeżdżać do nas do Londynu, <laughs> gdzie niedługo będziemy się widzieć de facto.
Tak. Tak. Tak, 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 tak.
I powiedz mi, jak w tych miejscach, gdzie jesteś, kiedy spotykasz się z polską społecznością, czy, czy dostrzegasz jakieś takie brakujące elementy, które mogłyby ich bardziej zintegrować?
Mhm.
Czy rzuciło coś ci się w oczy właśnie obcując z Polakami za granicą?
Mhm. No teraz jestem tak zwaną Polką za granicą, prawda?
<laughs> Dokładnie, no.
Niektórzy mówią, że jestem na jakiejś emigracji, co tak jakoś dla mnie brzmi jakieś w ogóle takie jakieś...
No właśnie, emigracja jakieś takie negatywne skojarzenia budzi w ludziach, nie wiem dlaczego.
Tak, dla mnie to jest takie negatywne. Tak, ja mówię, Boże, tak się czuję, jakbym, jakby mi ktoś powiedział, że jestem na y, wygnaniu. Ja się, ja się czuję człowiekiem wolnym i nigdy nie czułam się bo w obowiązku na zawsze mieszkać po prostu w Polsce, tylko dlatego, że urodziłam się w Polsce, to muszę już mieszkać w Polsce. Bardzo mi się podoba w Polsce, uwielbiam tutaj pracować, uwielbiam tutaj robić biznes, uwielbiam głód ludzi, sukcesu. Polacy mają niesamowi- niesamowitą, nieprawdopodobną po prostu umiejętność wymyślania nowych biznesów. W ogóle mają taką chęć, chce im się, no są bardzo pracowici. Więc to jest, to jest nieprawdopodobne, jeżeli chodzi o, o Polskę. Z drugiej strony chciałam, żeby moje dzieci na przykład uczyły się od razu w kilku językach w szkole. Chciałam mieszkać w mieście, w którym jest piękna architektura. Chciałam, żebyśmy się mogli porozwijać w trochę takim środowisku wielokulturowym. Nie wiem, ile lat będę mieszkać za granicą, ile lat będę mieszkać w Brukseli, może kiedyś będę mieszkać w Londynie. W ogóle tego nie planuję, po prostu życie jest tak nieprzewidywalne i szykuje dla nas tyle niespodzianek, że nie chciałabym się przywiązywać do tej myśli. Natomiast mieszkając w Brukseli, no nie mam tak dużo kontaktów akurat z Polakami, ale tych, których zauważam, to jeżeli się nie rozleniwią, bo bardzo często ludzie się za granicą, jak już tam zarobią trochę, to się czasami rozleniwiają, ale jeżeli się nie rozleniwią i mają takie parcie naprawdę dużo na sukces, to ten sukces ich jest w kontekście biznesowym zdecydowanie większy niż, niż kogokolwiek innego. I to tak jak podziwiam ludzi z Azji, którzy przyjeżdżają za granicę i oni po prostu zawsze sobie radzą. Oni nigdy nie idą na zasiłek, tylko zawsze tak tutaj coś pohandlują, coś otworzą, jakąś restaurację, pracują całymi rodzinami. Tak samo robią Polacy. Natomiast jeszcze trochę im brakuje takiej naprawdę większej pewności siebie i poczucia zasługiwania, że zasługują na sukces, że, że za granicą też na niego zasługują.
I widzę to też w Londynie. Jak, jak przecież ja od, od trzech lat już jeżdżę do Londynu prowadzić szkolenia, to widzę, że jest taka chęć, żeby pójść dalej, żeby pójść dalej, ale jednocześnie jest za nią jakaś taka, a może to, może to nie dla mnie. Ja oczywiście wiem, z czego to wynika, ale, mm, ale chciałabym, mam takie marzenie, życzenie, cel, żeby ci ludzie po prostu za, za granicami Polski jednak przycisnęli bardziej.
Super. I to jest właśnie naszą misją, tak? Przycisnąć tych naszych rodaków za granicą i dać im opcje i możliwości na rozwijanie się.
Świetnie, super.
I mam nadzieję, że będziesz nam w tej drodze towarzyszyć.
Dokładnie. Ja też mam nadzieję, że będziemy mogli zrobić coś razem.
Dziękuję Ci serdecznie za dzisiejszy wywiad, a przed nami kolejne spotkania i kolejne ciekawe newsy.
Dziękuję bardzo. Dziękuję serdecznie. Zapraszam.
Trzymajcie się.
Dziękuję.